Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej konferencji. Dzisiaj spróbujemy podsumować dwa lata rządzenia i działalności w naszym nieszczęśliwym mieście przez pana prezydenta Wojciecha Lubawskiego. Realizuje to, co powiedział, to znaczy, że w mieście nic się nie zmieni i nic się nie zmienia. Miasto nadal się wyludnia, miasto nadal jest zadłużane ponad sześćdziesiąt procent budżetu w tym momencie. Przez nieudane inwestycje są marnowane nasze pieniądze, a z drugiej strony podatki podniesione na skraj absurdu. To i jeszcze inne rzeczy opowie Państwu więcej wiceprezes naszego ugrupowania Wolność, pan Dawid Lewicki.
Szanowni Państwo, dzisiaj, znaczy jutro przypada druga rocznica wyborów samorządowych, a także rok rządów Prawa i Sprawiedliwości. I one są mocno ze sobą powiązane, bo przecież pan prezydent Lubawski i PiS działają w silnej komitywie, jeśli chodzi o e, wiele pomysłów, niestety według nas e, niesłusznych. Jeśli chodzi o dwa lata rządów pana prezydenta, kolejne dwa lata, no to warto zwrócić uwagę na to, że on jest jednym z niewielu polityków, jak wspomniał przede mną kolega, który dotrzymuje słowa. Bo jak sobie przypomnę kampanię sprzed dwóch lat, kiedy brałem czynny udział w wyborach prezydenckich, pan prezydent mówił, że nic się w tym mieście nie zmieni, że według niego jest dobrze. No i rzeczywiście nic się nie zmieniło. Ale czy jest dobrze, no to nie wiem. Wszelkie statystyki mówią zupełnie co innego. Jesteśmy jednym z najszybciej starzejących się społeczeństw. Ludzie w Kielcach zarabiają najmniej spośród miast wojewódzkich. Ludzie z Kielc najszybciej emigrują i mógłbym wymieniać takie rzeczy, czy inne chociażby inwestycje. Jak, jak przystanki, ale o tym było tak, tak wielokrotnie mówione, że już nie będę tego wspominał. I takim, takim symbolem absurdu jest ostatnie wręczenie Orderu Odrodzenia Polski dla pana prezydenta przez prezydenta Dudę. Równie dobrze panu prezydentowi Lubawskiemu można by wręczyć, albo nawet bardziej, zasłużył na order budowniczych Polski Ludowej za te nietrafione, drogie, przepłacone i wielokrotnie niepotrzebne inwestycje. Order Odrodzenia Polski prezydent dostał tylko i wyłącznie dlatego, że w wyborach prezydenckich w maju ubiegłego roku poparł Andrzeja Dudę, ówczesnego kandydata PiSu. Tu nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Ten order dostał tylko jeden prezydent miasta wojewódzkiego i tylko jeden prezydent miasta wojewódzkiego popierał tegoż kandydata. Niestety PiS, tak jak wspomniałem wcześniej, działa w komitywie z prezydentem Lubawskim. Miał obniżać podatki, na przykład V A T, tego nie zrobił. Miał zwiększyć kwotę wolną od podatku, tak aby Polacy najmniej zarabiający mogli to odczuć na, na własnej skórze, że mają troszeczkę więcej w swoich portfelach. Nie zrobił tego. Miał PiS u, uprościć przedsiębiorczość, miał uprościć prawo, nie zrobił tego. Co mamy w zamian? Utrudnienia, mamy podwyżki podatków, mamy podatek handlowy, mamy zakaz pracy, pracy w niedzielę, który za chwilę będzie, pewnie stanie się faktem. Mamy propozycję podwyżki cen akcyzy na samochody.
I tu chodzi głównie o samochody starsze. Chciałbym zwrócić uwagę, że, że Polacy nie sprowadzają starszych samochodów ze względu na to, że są kolekcjonerami, tylko dlatego, że po prostu na takiej stać. I za samochód, który dzisiaj przy kwocie trzech tysięcy euro sprowadzamy z zachodu, trzeba zapłacić dwa i pół tysiąca akcyzy. Po tych zmianach będzie trzeba zapłacić dziewięć i pół tysiąca. Więc to do niczego dobrego nas niestety nie doprowadzi i mówienie o tym, że, że Polacy jeżdżą wrakami, stanie się niestety faktem, bo, bo będą jeździć samochodami nie piętnastoletnimi, tylko dwudziesto-dwudziestopięcioletnimi. Droga, którą nas, nam proponuje PiS, jest drogą donikąd, to jest droga do, do upadku, tak jak upadł P R L, tak upadnie P R L bis, bo PiS mimo, mimo wszelkich zapewnień, że chce Polskę, od, że chce dekomunizacji, robi to samo, co robił, robiło, robiły władze P Z P R w czasie, w czasie Polski Ludowej. Wielokrotnie porównywaliśmy PiS do, czy Jarosława Kaczyńskiego do Gierka, do, do Bieruta niekiedy, czy, czy, czy do, do Gomułki. Teraz czekamy tylko na zapis w Konstytucji, który wprowadzi PiS, że Prawo i Sprawiedliwość jest przewodnią siłą narodu, że partia Prawo i Sprawiedliwość ma tutaj decydującą, decydujący wpływ, a cała opozycja nie ma oczywiście racji. I żebyśmy byli, żebyśmy byli um, uczciwi, nam nie chodzi o to, żeby, żeby odsunąć PiS, a żeby przyszła Platforma, żeby przyszedł K O T. My nie pochwalamy rządów Platformy. PiS miał rozliczać rządy Platformy. Miało być, miał, miał powsadzać do więzienia złodziei, no tego nie zrobił. Zamiast pana Nowaka mamy Misiewicza i innych. Po prostu nastąpiła tylko zmiana świń przy korycie i aby zlikwidować to koryto, trzeba zlikwidować system trzeciej Rzeczpospolitej, wprowadzić no, normalne, uczciwe zasady, zbudować normalne państwo oparte na e, zasadzie e, prawa, a nie e, na zasadzie demokratycznego państwa prawa, bo ono jest zaprzeczeniem państwa e, prawa. Trzeba wprowadzić wolny rynek, trzeba uprościć podatki, trzeba zlikwidować chociażby podatek dochodowy czy podatki od kupna sprzedaży i trzeba wprowadzić proste prawo, które będzie obowiązywać wszystkich, a nie tylko tych, którzy są na dole, a ci, ci którzy pełnią ważne funkcje państwowe, samorządowe, urzędnicze, są tak naprawdę poza, poza tym wszystkim. Także tyle ode mnie i jeśli są jakieś pytania, bardzo proszę.
Jeżeli nie, to dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Mógłby się pan przedstawić? Krzysztof Kasza.
Wstaniecie do zdjęcia jeszcze?
Krzysztof Kasza. Kasza.